Siemaneczko, z tej strony Gejmerka i w dzisiejszym odcinku będziemy budować nasz domek w naszej wiosce. Ale zanim to zostawiajcie łapeczki w górę, subika tam na dole wraz z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Ok, więc biegniemy tam, gdzie przygotowałam sobie rzeczy na ten domek. Tutaj mamy skrzyneczkę. Tutaj mamy dużo drewna, bo nie wiem, ile będę potrzebować. Narzędzia, piecyki i tak dalej, wyposażenie domku, szkła i tak dalej. Nasz domek będziemy budować o tutaj w tym miejscu. To idziemy po teraz najpotrzebniejsze rzeczy. Myślę, że na początek dwa staki drewna, łopatę, kilo, siekierę. Tutaj sobie to weźmiemy i drzwi. Aha, i jeszcze szyby. Ok, to zaczynamy. Myślę, że nasz domek będzie trochę taki większy. Na razie tak to wygląda, więc zrobię mniej więcej taki jakby zarys tego domku i do Was wracam. Ok, więc tak to wygląda. Teraz zaznaczę wszystkie okna i tak dalej i do Was wracam. Dobra, więc zaznaczyłam tak okna. Nie, że są nierówne, tylko po prostu ja tak chciałam, żeby tutaj były o takie małe, a tutaj takie duże. Dobra, to teraz będziemy stawiać o tutaj ściany i tam. Nawet ładnie to wygląda, więc teraz zajmujemy się podłogą, więc bierzemy łopatę i kopiemy. Ok, już jest wykopane, więc teraz kładziemy drewienko, ale jak widać musimy iść po dostawę świeżego, znaczy no nowego drewna, bo nam nie wystarczy na podłogę. I możemy sobie wskoczyć przez okno. To widzicie, podłoga skończona i możemy już tutaj tak śmigać. Myślę, że teraz idziemy po szyby do okienek. A, mamy przy sobie. Zapomniałam. To wypełniamy.
I ostatnie. Jak na razie to ładnie wygląda. Teraz lecimy po pochodnie. Ok, mamy pochodnie, to idziemy teraz je postawić. Jak się nam ściemni, to będziemy już mieć światełko. O nie! Idę się schronić do jakiegoś villagera domku. Może pójdziemy do tego tutaj kamiennego? O, lawa. O, skrzyneczka. O, diaks! Mamy jednego diamenta. I żelazne buty i spodenki. Mamy chlebek. Dobra, weźmiemy sobie. A zbrojkę możemy sobie ubrać. Znaczy, no nie całą, ale chociaż spodenki. I buciki. Przeczekamy tą noc deszczową i do Was wracam. Okej, już jest dzień, to możemy wracać na naszą budowę naszego domku. Na razie to ładnie wygląda. Myślę, że możemy tutaj po rogach zrobić coś w tym stylu. O, od razu lepiej to wygląda. Okej, to zaraz do Was wracam. Teraz stawiamy sobie drzwi. Takie klasyczne, bo moim zdaniem one są najładniejsze. Okej, to teraz zajmiemy się dachem, ale najpierw musimy się tutaj do góry trochę podbudować, bo po prostu nie sięgniemy, a jak już to będzie nam ciężko. O, i myślę, że na tej wysokości w sumie byśmy sięgnęli. O nie, źle postawiłam. Kurczę. Okej, to ja już tak obkręcę jedną rundkę wokół tego domu i do Was wracam. Dobra, więc nasz domek na razie wygląda tak po jednej obkrętce. Tutaj już naokoło zrobiliśmy. To jak skończę dach, to do Was wracam. Okej, skończyłam dach i się szybko chowamy, bo się rozpadało. Okej, więc tak to wygląda. Postawiłam tutaj jeszcze ściany. Tutaj jest taki mały pokoik. Tutaj będzie sypialnia, a tutaj taki duży pokój. Więc ja to umebluję i do Was wracam. Okej, więc tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje. Tutaj są kwiatuszki. Z tyłu nic nie ma.
Z tyłu wygląda to tak. Teraz idziemy sobie do domku. Cały domek prezentuje się o tak. Tutaj są takie jakby blaty, skrzynki, craftingi, piecyki, kwiatek. Tutaj mamy jakby takie firanki różowe. Tutaj jest pusty pokój, który piszcie w komentarzach, co tu ma być i to stworzę. Co ma być w tym pokoju. Tutaj mamy po tej stronie taki kwiatek. A tutaj mamy nasz piękny z różowymi firankami pokój i z różowym łóżkiem. Mamy tutaj skrzyneczki, w których na razie nic nie ma, ale wyczekujcie następne odcinki. Na pewno będą się pojawiać z tym domkiem. W przyszłym odcinku będziemy pewnie zajmować się ogródkiem z tyłu, ale jeszcze zobaczymy. Więc zostawiajcie łapeczki w górę, łapeczki w górę, subika tam na dole i oczywiście wraz z dzwoneczkiem, więc wyczekujcie kolejnych odcinków. Pa!